Drodzy Państwo, majówka to dni, kiedy stołeczny kalendarz atrakcji jest wypełniony po brzegi. Jest naprawdę w czym przebierać. Przede wszystkim w wydarzeniach, które odbiegają od klasycznego widoku majówki, czyli kiełbasy i piwa. Zapraszamy na nasz przegląd. Jedenasty bieg flagi Rzeczypospolitej Polskiej na Kępie Potockiej. Drodzy Państwo, drugiego maja odbędzie się Narodowy Dzień Flagi Polski. Z tej okazji na Kępie Potockiej odbędzie się bieg flagi. Zapisy wciąż trwają. Tutaj kwiatki mi mówią, że na uczestników czekają dwa dystanse dla dorosłych, pięć i dziesięć kilometrów oraz biegi dla dzieci na sto, trzysta i sześćset metrów. Można już spacerować po ogrodzie B W. Jest to świetna okazja na spacer właśnie między innymi w majówkę. Drodzy Państwo, grzechem jest nie skorzystać z ogrodów Biblioteki Uniwersytetu Warszawskiego, no, które znajdują się na jej dachu. Polecam. Coraz trudniej je zauważyć na ulicach, bo po prostu wyginęły, ale co roku jest okazja, żeby spojrzeć sobie na poloneza, a nawet na parę polonezów. Otóż trzeciego maja odbędzie się rajd Poloneza. Jest to rajd Konstytucji. trzeciego maja. Start dziewiąta zero zero, plaża romantyczna. Nie może Was tam zabraknąć. No jak majówka, to jakieś jedzenie. Drodzy Państwo, Festiwal Smaków w Piasecznie, nie tak daleko Warszawy. Można dojechać kolejką, samochodem, a nawet może być to pomysł na wycieczkę rowerową. Od pierwszego do czwartego maja w Piasecznie odbywa się prawdziwe kulinarne święto. Nie może Was zabraknąć na skwerze Kisiela w Piasecznie. Mili Państwo, a może majówkowy festiwal wina? Jest do tego okazja. Już trzeciego maja odbędzie się Warsaw Grape Juice Number One w Warszawie trzeciego maja przy ulicy Mysiej trzy. Mili Państwo, Festiwal Baniek w Legionowie trzeciego maja, ulica Królowej Jadwigi. Nie może Was tam zabraknąć z Waszymi dziećmi. Wydarzenie całkowicie darmowe. Pływać nie można, ale powiedz tak, już trzeciego maja bieg Konstytucji. O jedenastej zero zero start na Placu Trzech Krzyży i w tym samym miejscu meta, ale o której to już nie wiem. To muszą Państwo sami sprawdzić, jakie będziecie mieć wyniki.